Krakowianie 8 meczów rozegranych, 9 punktów zdobytych, 23 gole strzelone, 29 straconych, 3 wygrane, 5 porażek, Torunianie 5 zwycięstw, 3 porażki. No i dzisiaj arcyciekawie zapowiadająca się konfrontacja, drużyna gości w ciemnych zestawach, Torunianie na biało, czarno, białe koszulki, czarne spodenki. Kolejna szansa przed Comarch Cracovią. Ekholm Rosen. Znaleźli się tam dwaj jego koledzy, więc byłby spalony Konsta Jakola. Jakola z nadgarstka, ale świetnie. Hokejowy zamek grający w czwórkę. Krakowianie zamknęli za to Torunian. No i będzie niebezpiecznie. Junan objedzie bramkę i jest gol! 1-0. Aleksander Junan. Pierwszy w tym sezonie gol strzelony przez Comarch Cracovię w momencie, gdy na lodzie miała jednego zawodnika mniej. W większości tego typu sytuacjach to jednak drużyna mająca na lodzie mniej zawodnika traci bramki, a tymczasem Comarch Cracovia obejmuje prowadzenie. Aleksander Junan, ta zabawa, no nie chcę tego nazwać zabawą, to złe słowo, przepraszam, to była nieporadność po prostu Torunian i to mu się udało, to, czyli strzelić, zaskoczyć nie, no bo szwedzki bramkarz KH Energa wyszedł obronną ręką z tych tarapatów, ale teraz tracą Torunianie drugiego gola. To nie w objęciach kolegów z drużyny Sebastian Brynkus, bo to on był tym zawodnikiem, który z bliska wpakował krążek do siatki na jeden kontakt i jest 2-0. Świetne dogranie z bramki, nieobstawiony Brynkus pocelował przy bliższym słupku, nie, przy dalszym akurat w tej sytuacji. Za kilkanaście sekund wróci do gry Oliwier Kurnicki. Wszystko wskazuje na to, że Torunianie przetrwają ten okres gry w liczebnym osłabieniu. O, a teraz gol! Przechwyt i gol Nikołaja Sytego. Mirko Dżumić, on ukradł krążek rywalowi, zagrał do Sytego. Syty popatrzył głęboko w oczy Filipowi Krasanowskiemu, czytając, jakie ma zamiary bramkarz Comarch Cracovii, i strzelił z nadgarstka nie w to miejsce, w które poszedł Filip Krasanowski, czyli w to odsłonięte. Proszę spojrzeć jeszcze raz tutaj, wyczekał Syty, poszedł w swoją prawą stronę Krasanowski. Po 20 minutach gry, a zatem po pierwszej tercji 1-2. Lundgren, Sawicki trącił krążek Ekholm Rosen i to sprawiło, że mieli drogę do siatki otwartą krakowianie. No i bezwzględnie wykorzystują ten błąd toruńskiej drużyny, no bo raz, że Ekholm Rosen ten krążek zatrzymał właściwie, zastopowując go tutaj między kołami bulikowymi, no to nie zdążyli jeszcze z asekuracją toruńscy zawodnicy, no i w ten oto sposób jest 3-1 dla Comarch Cracovii, a strzelcem gola Radosław Sawicki.
Poczekał na partnerów, znalazł Bieńka, Bieniek znów i prawka Jakola. Kalinowski z nadgarstka, broni Filip Krasanowski. Fiodorow, okazja, broni Krasanowski. Dżumić, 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 broni Krasanowski, jeszcze poprawka Sytego. Broni Krasanowski, jeszcze poprawka, jeszcze jedna sytuacja, gdzie jest krążek w bramce! Rusłan Baszyrow, nie udało mu się w klarownej sytuacji w pierwszej tercji. No to taka wyszarpana, wyrwana bramka, tak to chyba trzeba określić, no bo dziubali, dziubali, aż w końcu wydziubali tego gola torunianie. Tu Baszyrow odbił krążek przed siebie Krasanowski, nie byli sobie w stanie krakowianie poradzić. Tu Syty, no i Baszyrow wtrąca, wciska, wbija krążek. Okazja Kalinowski, Kalinowski do Jakoli, nie ma gola! W toruńskiej drużynie od drugiej tercji brakuje w zestawieniu Patryka Koguta, o tym nie wspominałem. Kontuzja prawego kolana. Larionows, Larionows broni Krasanowski, nie, to jest gol! Nie widziałem, żeby drgnęła siatka, teraz dopiero reakcja kibiców, oni także nie zauważyli tego, w jaki sposób to trafienie wpadło, a tymczasem jest gol na 3-3. Mówiłem o tym, że Danila Larionows szukał, polował, poszukiwał tego pierwszego gola w barwach KH Energa. No tak, tutaj nic nie drgnęło, nawet bidon o ułamek centymetra nie podskoczył. Drugi powód do satysfakcji Danily Larionowsa, że wreszcie ma premierowe trafienie w Tauron Hokej Lidze i w drużynie KH Energa, ale piorunująca odpowiedź Comarch Cracovii. Kamil Wróbel, przepiękne, mierzone zagranie w okienko toruńskiej bramki. No i 4-3 dla drużyny gości. Nie wiem, ile sekund minęło od wyrównującego trafienia Danily Larionowsa, ale to już nieaktualne. Znów jedna bramka na korzyść Comarch Cracovii. Przepiękny gol Kamila Wróbla. Mocny strzał Wildumeca. Dżumić ma z drugiej strony partnerów. Baszyrow, strzał! Kapitalna interwencja! Szansa i tych... No jeśli Cracovia wygra, no to będzie to fantastyczna dla tej drużyny sprawa. Jeśli wyrównają Torunianie, no to znowu Cracovia będzie sobie pluła w brodę, bo w piątek straciła dwubramkowe prowadzenie. Tu na Tortorze też prowadzi Arżic, wchodzi. Gol!
Wyrównujący! Jeden wyrównanie w tym spotkaniu 4-4, a zatem wszystko wskazuje na to, że będzie dogrywka. Ten, który trafił, to chyba Adrian Jaworski. Jeszcze sygnalizuje publiczności, by ta pomagała jeszcze bardziej. Popatrzmy, jak tu się to wszystko potoczyło. Ano także świetne podanie z zabramki do ustawionego tutaj Fiodorowsa, to nie Jaworski, to Denis Fiodorow. Bez czyszczenia lodu sędziowie rozpoczną dogrywkę. Brynkus ma trochę miejsca, przy nim teraz pojawił się Zieliński. Kasperlik, gol! Po profesorsku to wykorzystał Martin Kasperlik, przymierzył pod poprzeczkę, przymierzył w okienko, no i zakończył 3 minuty i 6 sekund przed końcem dogrywkę, tak jak przed dwoma dniami w Sanoku, taki w niedzielę na Tortorze. Comarch Cracovia zwycięża po dogrywce 5-4.